W dzisiejszym odcinku zmienimy odcień kostki z takiego na taki. Pokażę Wam, jak do tego doszło, wykorzystamy także nowego pomocnika i ujawnię kulisy powstania odcinka z Wojtkiem. Jeżeli jesteś ciekawy każdego z wykonanych etapów, to zostań do końca filmu. Hej, witam Was, tutaj Dominik. W dzisiejszym odcinku będziemy mieli kompleksowe odnowienie kostki i na początku ją odchwaścimy, potem umyjemy, odgrzybimy i zapiaskujemy spoiny. Aż się musiałem zastanowić, co będzie dalej i co będzie po kolei. Z bliska nasza kostka wygląda tak i jest dość śmiesznie ułożona, ponieważ zobaczcie. Widzicie, jaki wychodzi tutaj klin? Cały czas od początku do końca. Więc co tutaj się wydarzyło? Otóż to jest kostka układana w koła. Tylko że koło układa się tak, że zaczyna się z takiego elementu i układa się następne powłoki. I im dalej, tym tą kostkę trzeba zmienić w taką zwykłą, a nie pchać takiego klina jak tutaj. I zobaczcie, skutkuje to tym, że cały czas wychodzi coś takiego. Ułożone jest to fatalnie. Nie chcę na nikogo zwalać, ani na klienta, ani na gości, którzy to kładli, bo nie wiadomo, może ktoś nie wiedział, co kupuje, może chłopaki ułożyli to, co ktoś im kupił. No nieważne, my jesteśmy tutaj po to, żeby tą kostkę odnowić, więc zaczynamy od odchwaszczania.
Sometimes it's hard to get up out of your own way and say what you wanna say. A roller coaster of emotions, yeah, you both shy away. Well, your whole life's been staring right at you in the face. But if you wanna touch heaven, you gotta turn the page. Oh, sometimes you try, sometimes you're low, sometimes you're high. So what? Sometimes you win, sometimes you lose. You gotta live your life. La-di-da-di, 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 gotta live your life. La-di-da-di, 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 this is your sign. La-di-da-di, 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 gotta live your life.
Witam Was w kolejnym dniu. Po chwastach nie ma już śladu, natomiast dzisiaj działamy sobie z pomocnikiem, więc musimy po niego iść. Siema, cześć Dominik, cześć Dominik.
A jest pani? Cześć, Kamil.
Ja dla Ciebie mam tak.
Bo to może być ciekawy materiał, wiesz, ty jesteś ciekawą osobą, więc bez sensu, żebyśmy...
Eee. Tutaj nóweczki. I to jest buciczki, tylko wiesz co, ty mi powiedziałeś, że masz dwójkę. Ja kupiłem trzy, ale one są takie jakby siódemki, więc w kajaki wejdziesz takie totalne.
Okej, no. Aha, aha.
Uwaga, debiut! Wojtek, jak się czujesz?
To czekaj. A, ja debiut? No nie, no powiedziałem, bo Dominik chciał na początku, mówił, ja spróbuję początek i później ci pokażę. Mówię, nie, ja chcę sam, żeby się zaskoczyć efektem, więc, więc nie ma tutaj ściemy, po prostu tak jak ta kostka wygląda, tak zaraz włączam maszynę i czyszczę to sam, nie?
I okej, nie ma to tamto. No,
Tak robię dobrze?
no właśnie nie, ale okej.
Patrzcie, co się dzieje. Ja sobie piję, a tutaj myją kostkę. Zobaczymy, czy faktycznie jest to dobrze umyte. No bo patrzcie, no jedno wielkie bagno. Wszystko wygląda tak samo, natomiast tutaj wszystko się okaże. Wojtek jest nieobliczalny, ja nie wiem, gdzie on będzie był. Muszę uciekać. Nawet się wody nie napiłem. Zapieprza ten pomocnik.
No jakoś mi to idzie. Ale no nie, no widzę pewne niedoskonałości. Najgorzej, że półkę i... Najgorzej, że półka mi znowu mi ten syf wychodzi na to, nie?
Tak, tak. No to jest właśnie ciężkie, jeżeli chodzi o te, wiesz, kostki z wielką fugą. Tutaj faktycznie trzeba się namęczyć, natomiast jedź całe, wypłuczmy to i zobaczymy, no nie?
No. Dobra. Stawimy sobie taczkę tu. I nas dwóch tu. No dobra.
Nie wiadomo, co dać na miniaturze.
Miniatura ważna rzecz, a widzisz ile problemów.
Mówię ci, poczuj się jak ja co tydzień. Tu no i czasami jest ciężko.
A ja co inaczej mam? Jeden. Dobra. I zrobię jeszcze nam takie bliskie nawet do pasa.
Wziął mi najlepsze ujęcie, ciekawe co ja sobie wrzucę. No, taki człowiek. Jak, jakby to zbliżyć, podmienić nasze twarze, żeby jakieś ładniejsze były, to nawet może ktoś to kliknie.
Ła... Coś się z tego wytnie. Coś się wytnie. O nie, to, to jest spoko.
Tak, pokaż.
Zielono jest, zielono, kosteczka myta.
Nie no, elegancko. No jak ten Wojtek to domył? I Wojtek, co się pojawi w twoim odcinku, a co się pojawi w moim?
No w twoim chciałbym, żeby się pojawiło, że już to wszystko umyłeś.
<laughs>
<laughs> Bo widzów,
A chcesz, a chcesz, żeby to się pojawiło, czy nie?
że tak umyłem, no wiesz, no ja, ja nie, nie ściemniam nic na materiale, wiesz, ja nie ściemniam, nie powiem, że ja umyłem wszystko, bo nie umyłem, nie ściemniam, że domyłem, bo robię to pierwszy raz, więc to też nie jest tak na moim kanale, że wiesz, że mówię, o, byłem trzy dni tutaj na robocie, a byłem dwie godziny, też tak nie jest.
Okej. Nie no. Okej. Cofnąć i umyć to na ładnie.
Odpalaj maszyna, hopie, odpalaj!
Śląskie hopy!
Ja ciulamy to dalej.
O! Gdy się człowiek spieszy, coś się musi spieprzyć. I tak zepsuła się złączka. Podmienimy to na szybko. Na szczęście jest.
No i moi drodzy, widzieliście, co tutaj zrobiliśmy. Przejąłem kanał Dominik Maluje, ale nie, na kanale Do Roboty zobaczycie efekt mojej pracy, informacje na temat czyszczenia kostki, na temat tego, jaki sprzęt tutaj został użyty, na temat zarobków też w tej robocie, bo cały kanał Do Roboty na tym właśnie polega, żeby o tym mówić, o tym rozmawiać, edukować i informować młodych ludzi, że można robić fajne, ambitne rzeczy i, i coś ciekawego w życiu. Dominik, tutaj też musisz podsumować moją robotę.
Wyszło pięknie. Wyszło pięknie. To na pewno nie zginie. My oczywiście umyjemy sobie całość, natomiast już mamy kawałek, więc już e, na pewno będzie lżej. Oczywiście jeszcze piasek, inne rzeczy, ale to zobaczycie w dalszej części tego filmu.
Tak jest.
<laughs> Spoko, będzie coś z tego? Skleisz coś, zmontujesz coś?
Ja u siebie na pewno, na pewno dużo fajnego materiału stworzyli. Ja lubię właśnie tak, jak się coś robi, jest efekt finalny. Nie, lub, nie lubię roboty takiej, znaczy wiadomo, że ktoś to musi zrobić, że po prostu robisz, a ktoś ci przywozi kolejną partię, robisz, ktoś ci przywozi kolejną partię i tak.
No wiem. Wykończenia wnętrz się kłaniają, nie?
Nie, właśnie wykończenie wnętrz też jest jakiś efekt.
Jezu, ja się tak męczyłem na wykończenia jak w moich mieszkaniu.
Tak? Nie, ja bardziej mówię o jakiejś pracy na magazynie, czy gdzieś powiedzmy na jakiejś produkcji, że kiedyś prywatnie takie coś robiłem, że wiesz, że zeszlifowałem jakieś podkładki, jak miałem tam szesnaście, siedemnaście, osiemnaście lat.
Pewnie. Okej.
No. Mówię, huh, zrobione.
Gotowe.
Przyjechał paleciak, zabrał mi tonę podkładek, przywiózł drugą tonę. Ja mówię, co? Aha, no i tak osiem godzin. I, i ty udajesz, że pracujesz, a oni udają, że ci płacą, nie?
No.
I tak w kółko.
Dzięki.
Jeszcze raz dzięki.
Dzięki. Trzymaj się.
Dzięki.
You gotta live your life. La-di-da-di, la-di-da-di, la-di-da-di. Just live your life. And other days I feel bored. I feel sick of the mundane. I keep changing up the chords, but I'm tired of playing safe. Oh, forget that place. Everybody's trying to get away. Pretend to be something that you're not. So quiet the noise, shoot your shot. La-di-da-di, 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 gotta live your life. La-di-da-di, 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 this is your sign. La-di-da-di, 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 gotta live your life. La-di-da-di,
Tak wygląda efekt już w całości, natomiast jeszcze taki, bym powiedział, połowiczny, ponieważ wiadomo, że to wszystko musi wyschnąć. Tutaj wydaje się, jakby było, nie wiem, albo niedomyte, albo źle spłukane, natomiast tak wygląda przemoczona kostka. Każda spoina podobnie, nie dość, że są puste, czyli ciemne, to jeszcze wiadomo, w tych spoinach kostka wysycha dosyć wolno, więc taki finalny efekt będzie można ocenić oczywiście po pełnym wyschnięciu. Uciekam przed słońcem do cienia, <laughs> żeby nie było, że jakieś ujęcie o to właśnie chodziło. Przynajmniej nie muszę mieć takich oczu. Co tutaj dalej? Wojtek, wybacz, chyba nie pojadę <laughs> jednak tak jak ty, tylko wydaje mi się, że logicznie byłoby odtąd i zamykać tak jakby do domu. Tutaj mamy odpływ, więc dobrze byłoby go nie zatkać. Musimy coś położyć, w jakiś sposób go zabezpieczyć, żeby to błoto nie leciało tutaj. Więc co, nałożymy sobie płyn tutaj, no i odczekamy i znowu umyjemy. Już tego dnia nie mamy zbyt dużo.
la-di-da-di, la-di-da-di, just live your life.
So what? Sometimes you try, sometimes you're low, sometimes you're high. So what?
Witam Was w kolejnym dniu, efekt za mną, chociaż powiem szczerze, delikatnie przegiąłem z tym płynem na całość, no bo tyle aż nie udało się domyśl, natomiast mam nadzieję, że w dniu dzisiejszym skończymy kostkę, odgrzybimy sobie całość, a w następnym dniu zapiaskujemy spoiny, więc poczekajcie jeszcze na ten efekt końcowy, bo jeszcze nie koniec.
La-di-da-di, la-di-da-di, la-di-da-di. Just live your life. So what? Sometimes you try, sometimes you low, sometimes you high. So what? Sometimes you win, sometimes you lose. But this is your song. So what? Sometimes you try, sometimes you low, sometimes you high. So what? Sometimes you win, sometimes you lose. But just live your life. Everybody's head turn when you walk in the room. Electrifying eyes burn, making hearts go boom, boom, boom. You got something everybody wants. You got something everybody needs. You got everyone begging, please just give it, give it, give it to me. Do your thing, come on, do your thing, do your thing.
Tą dyszą, powiem szczerze, nie ma wstydu, patrzcie. Umyte jest dobrze i dzięki temu też w tym miejscu układa nam się rządek piasku, więc nie ma spiny, że nam się pozatykają odpływy. Dlatego nie ma spiny, że nam się pozatykają odpływy. Wstyd mi za to, co przed chwilą się wydarzyło. <laughs> Nieważne. Taczki. Ładujemy to wszystko, no i co? No ciśniemy dalej, ale powiem szczerze, łapy do wymiany. O, boli. Bo to cały czas, wiecie, pod wpływem tego ciśnienia, to w pewnym sensie odpycha tą dyszę od kostki, no i trzeba trzymać to dosyć mocno. No i zobaczcie, z samego tego ciemnego kółka mam tyle piachu.
Tutaj trzeba mocno uważać i nie wiem, czy zauważyliście, ale faktycznie kawałeczek myłem, sprzątałem. Kawałeczek myłem, sprzątałem i tak w kółko. Dlatego też udało się zachować czystość i mamy spokojnie pusty odpływ, więc to możemy już delikatnie założyć. Natomiast na tym nie kończymy. Odpinamy myjkę, odpinamy wodę, podjeżdżamy autem, podpinamy, wyjeżdżamy tymi klamotami i do tego będziemy sobie to wszystko odgrzybiać, czyli nałożymy płyn odgrzybiający po to, żeby nadać mu właśnie takowych właściwości. I jeszcze pamiętajcie, że piaskujemy, także to jeszcze nie koniec filmu.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bad feels, bad vibes, let 'em go. Don't let them creep in in the night. Hell no. It's true, we all can get a little low. Don't have to let them take control. And we're running, running, running on empty tank. We'll keep running, running, running until
I to jest idealny czas na odgrzybianie, ponieważ nie ma słońca, płyn nie wysycha zbyt szybko, delikatnie sobie leży i działa. Zobaczcie, wszędzie nałożona jest taka pierzynka z płynu. O, w kościele już dzwonią, więc uciekamy, ale widzimy się w następnym dniu na zapiaskowaniu spoin. I tu będzie niezła jazda, bo faktycznie te spoiny są mega duże. Witam Was dwa dni później. Dlaczego dwa dni? No bo niestety lało i trzeba było sobie odpuścić. Do zapiaskowania spoin musimy mieć idealnie suchą kostkę. I tak to wygląda. Ja już sobie tutaj tak, wiecie, zacząłem, żeby potestować. I z bliska. Tak wygląda kostka z zapiaskowanymi fugami, a tak jeszcze z pustymi. Czasami się pytacie, ile piasku idzie właśnie na taki etap, więc powiem szczerze, tutaj pewnie pójdzie dużo, no bo fuga jest duża, natomiast odtąd dotąd i w tym obszarze poszło mi jedna dwudziestka piątka i jakaś tam połówka z domu, więc powiem szczerze, lekko się obawiam. Eee, zobaczymy. Jak coś, to podjedziemy jeszcze do sklepu i kupimy. Sobota, więc powinno być wszystko czynne.
La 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 la. You can say what you wanna. You can call the shots. And you shine, you're a stunner. You give it all you got. Looking on the bright side. I just wanna feel good vibes, good times. Looking on the bright side. I just wanna live, wanna live, live on the
Cały plac mamy gotowy, chodniki także. Trzeba będzie tylko je przedmuchać, natomiast co chciałem wam pokazać. Uwaga, uwaga, tutaj skończył się piasek i nie mam dosłownie odtąd dotąd. Dominik, oddychaj. No nic, jadę gdzieś na miasto, kupimy. No i co, uzupełnimy i pojedziemy do domu, ale pech. Dlaczego tak jest, że nigdy nie będzie tak, że no nie wiem, taczki piasku trzeba będzie kupić, tylko zawsze, nie wiem, dwie łopaty. Nie wierzę, że przyjechałem po jeden. I zobaczycie, że tyle to będzie za dużo. <laughs> I po tyle pojechałem. Uwaga. A nie mówiłem? <laughs> Jeszcze jest za dużo. Ile poszło? No nic. No więc godzina po to, żeby przywieźć łopatę piasku. <laughs> Ale wiecie co, nie mógłbym żyć i nie mógłbym spać, jakbym zostawił. Jeszcze tak na ciemnej kostce widać, nie no, chamsko by to było. Sprzątamy, odkurzamy jeszcze. Właściwie zdmuchujemy. Tak wygląda kostka na sam koniec. Mam nadzieję, że wam się podoba. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku i mam nadzieję, że będziecie także w kolejnym. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.